Cześć! Do zrobienia efektownych lizaków do kąpieli potrzebujesz trzech miseczek, a w każdej z nich po sześćdziesiąt gramów sody, trzech pięćdziesięciogramowych porcji kwasku cytrynowego, trzech różnych barwników kosmetycznych, trzech dwudziestomililitrowych porcji oleju kokosowego, trzech łyżek skrobi ziemniaczanej, olejku eterycznego lub zapachowego, foremek na kulę oraz drewnianego patyczka. Przyda się także wykałaczka. Do każdej miseczki z sodą wsyp inny barwnik. Następnie dodaj po łyżce skrobi ziemniaczanej. Połącz składniki, a później wlej do każdej miseczki olej kokosowy. Wymieszaj masę i dodaj po jednej lub dwie krople olejku eterycznego. Następnie wsyp kwasek cytrynowy i dokładnie wymieszaj całość. Do foremek dozuj odrobinę każdej masy i od razu przemieszaj ją wykałaczką. Uformuj kulę, zrób w niej najpierw otwór wykałaczką, a następnie delikatnie wbij patyczek. Później zapakuj kulę jak lizaki, no i produkt gotowy. Napisz w komentarzu, kogo ucieszyłby taki lizak do kąpieli. Nie zapomnij o subskrypcji. Hej!